Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Dzisiaj nie jesteśmy sami na serwerze, ponieważ jest Herobrine, do tego na jakimś spectator mode. Słuchajcie, nie wiem, co on kmini, ale tutaj go nie widziałem, także wydaje mi się, że na razie jesteśmy bezpieczni. Chociaż z drugiej strony bezpieczni, patrzcie, co się stało na mojej górze. Oczywiście znajdujemy się tutaj na moim domku, znaczy tutaj jest mój domek, tu jest moja góra, wszystko picobello. Tylko że tu jest nagle dziura, słuchajcie, totalnie dziura, napisane no skacz głupcu. Słuchajcie, nie mam pojęcia, kto to zrobił, czy to jest jakiś prank, czy to jest troll, czy to jest pułapka, od kogo on, ona jest zostawiona. Oczywiście pierwszą osobą, jaka przychodzi na myśl, jest Herobrine, ale tak naprawdę nie musi to być Herobrine, ponieważ no słuchajcie, no, no nieraz byłem trollowany przez Elvisa, czy Agenta, czy Abrę, także wiecie dokładnie, że to nie musi być Abra. Gdzieś tutaj słyszę fantomy, o Boże, proszę, zostawcie mnie. Także mordeczki, dzisiaj będziemy to sobie sprawdzać, nie mam pojęcia, co tam jest, e, co na nas czeka, czy to będzie ciężkie, łatwe, przyjemne, kolorowe, fajne, miłe, czy też nie, ale to sobie dzisiaj sprawdzimy, więc oglądajcie do samego końca, żeby zobaczyć, jak to wszystko się zakończy, bo być może tam czeka na nas coś epickiego. No i oczywiście y, zostawcie subskrypcję, bo macie codziennie live'iki, codziennie odcinki, więc warto zostawić suba dla Maciocha. Swoją drogą, ja mam jakieś randomowe itemy, słuchajcie, nawet zbroję mam zdjętą, bo byłem na wyprawie, ale jedzonko jest, zbrojka jest, także wszystko powinno y, pasować do siebie. Możemy w takim razie chyba zacząć, nie przedłużając. No słuchajcie, sub zostawiony, mam nadzieję, także no skacz głupcu. Na, na razie wydaje się być spoko. Jakby co, to ja mam bloki, mogę wyjść. No dobra, słuchajcie. Ej, naprawdę się cykam, ale na razie możemy wejść. Pixon. Okej, okej. Ej, dostałem... Nie, blindness. Co? Słuchajcie, ej, to jest chyba Herobrine, chyba że może on to zrobił w taki sposób, że... Ej, lol, on mi daje to, że jestem ślepy. No ale dobra, dobra, słuchajcie, tu jest lawa, tego chyba nie będę rozwalał. Jest dalej. Nie! Herobrine jest! Nie, nie, co? Tu jest lawa! Wow, wow! Ej, słuchajcie, ja, ja niechcący tu wskoczyłem, ale żyjemy. Widzieliście, tam był Herobrine! Mordy, tak, w takim razie już wiemy dokładnie, kto za tym wszystkim stoi. Do tego dostałem kilka efektów od niego, takie, żeby mniej widzieć. Ja cię, ziomki, nie mam pojęcia naprawdę, co to na nas czeka. Ale dobra, mamy jakieś tabliczki, może to przeczytajmy. Ogólnie to nie będę się rozpisywał, bo nie mam na ciebie czasu. Co? Mordo, ciebie coś tutaj boli, na Maciocha nie masz czasu, Macioch to jest koks, zresztą jest napisane w niku, tak? Ehm, ale zbudowałem coś, co albo cię zabije, aha, no to słuchajcie, mamy pograne, nie, nie, to, to super, genialnie, po prostu super. Albo cię zabije, um, albo uszczęśliwi, o! To ja bym wolał tę opcję, słuchajcie, żeby mnie uszczęśliwiło. Jeśli nie jesteś totalnym noobem, za jakiego cię... Wracam do niku, wracam do... Jest napisane koks. Je... Każdy widzi, że jest napisane koks. Maciek to jest koks, a nie noob. E, za jakiego cię mam, to dasz radę z tym wyzwaniem. No to mordeczki, to w takim razie, jeżeli nie jestem noobem, to o, i poradzę sobie, jeżeli nie będąc noobem, poradziłbym sobie z zamkniętymi oczami, no to mordo. Znaczy poradziłbym sobie, to ja sobie poradzę z zamkniętymi oczami. Dobra, nieważne. E, a teraz rusz tyłek, aha, słuchajcie, on jest niemiły. On jest niemiły, słuchajcie, ja bym mu tutaj zostawił dirta, o. Nie mogę stawiać bloków!
Czyli bym nie wyszedł z tego, ale dobry, słuchajcie, dobrze przemyślał to. Wiecie co? Może sprawdźmy, może sprawdźmy, co tutaj jest w ogóle. Ej, nie mogę przejść! LOL! Jak on to przemyślał, słuchajcie. Dobra, no to co, wchodzimy i odpalamy. Odpalamy. T N T? Okej, żyję! Ej, żyję! Żyję, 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 słuchajcie, ale tu jest lawa. E, dobra, dobra. Dla takiego nuba jak ty daję poziom easy. Jak to poziom easy, słuchajcie, no nie. Dobra, wezmę ten wagonik, może on się jeszcze do czegoś przyda. Słuchajcie, to jest parkour? Nie! No nie no, parkour! Słuchajcie, ja mam bloki. To prawda, ale widzicie, ja nie mogę ich stawiać, także w ten sposób tego nie zcheatuję. Mam bloki, nie no, słuchajcie, dobrze wiecie, że ja jeżeli chodzi o parkoura, jestem najtragiczniejszą osobą. <gasps> Mam wodę! LOL! Słuchajcie, tak, zakładam zbroję, żeby od razu nie umrzeć, mam wodę! LOL! Mam nadzieję, że wodę da się wylać, nie będę teraz próbował, a może spróbuję, słuchajcie, tutaj. Ej, nie mogę wylać, ale może na lawie mogę, dobra, dobra. Najwyżej się uratujemy, zaczynamy parkour, słuchajcie. Wiecie, że jestem totalnym noobem, ale jeżeli on napisał, że poziom easy, to powinienem sobie poradzić z tym, ale wiecie, słuchajcie, zawsze jest presja. Ej, serio. Jakbym sobie to normalnie robił, to jeszcze, słuchajcie, pewnie dałbym radę, ale tutaj, jak jest odcinek, słuchajcie, pierwszy raz widzę ten parkour, to jest presja i jeżeli wskoczę, to jeszcze, słuchajcie, będzie jeszcze gorzej, ponieważ... Wow, wow, nie, nie! Dobra, słuchajcie, żyję, przeżyję to. A, wskoczyłem do lawy, no widzicie, słuchajcie, to jest najgorsze, ponieważ jest prosty parkour, który normalnie bym sobie ogarnął, ale tutaj mam po prostu presję, żeby dobrze to wykonać. Okej, niech się przestanie... Ej, on tu jest! LOL! LOL, on tu jest, ale beka, słuchajcie. Herobrine chyba, chyba mnie obserwuje. Ej, proszę się przestać palić, słuchajcie, bo dopóki się nie przestanę palić, nie zacznę na nowo. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz, nie chciałem wy... Wow! Czemu on mnie uderzył? Czemu on mnie uderzył? Widzieliście to? Ej, przez niego wpadłem do lawy! Co on zrobił, słuchajcie, przez niego płonę. Ja, wiecie, no póki płonę, nie chcę skakać, ponieważ to jest jeszcze trudniejsze. Ale pokonam tego parkura za tym razem. No słuchajcie, jeżeli on mnie będzie uderzał łapką, no to, no to ja nie dam rady, słuchajcie sobie, ale dobra. Dobra, mamy wodę, yy, mamy pe-, nie, ma, miejmy, słuchajcie, całe jedzonko. Tutaj jest lawa, więc nie respi się dobrze życie. Bum! Ale to ładnie pokonałem, eluwa! <laughs> Dobrze, Macioch, bardzo ładnie ci idzie. Okej, teraz Pixon, dobra. Słuchajcie, spokojnie, na spokojnie. Puu! Dobra, słuchajcie, trzeba się wyluzować, bo serio, taka presja jest najgorsza. To serio jest e, zżerające. No nie, no co to ma być? No nie, no nie, beznadziejny jest ten parkour. Nie podoba mi się już, słuchajcie, nie podoba mi się. No a nie mogę skakać, póki się palę, no bo jeszcze, słuchajcie, zginę, no co to ma być? Czemu się palę tak długo? Proszę się przestać palić, no słuchajcie, ten parkour... Tam jest koniec jego. Serio, on jest prosty, tylko po prostu tutaj zahaczyłem sobie o suficik. Dobra, słuchajcie, do trzech razy sztuka, nie? Pixon. Puch, okej, dobra, to już mam ogarnięte. Pyk, dobra. Ej, idzie coraz lepiej. Jesteś gorszy niż myślałem. O, ej, on to obserwuje, słuchajcie. Lol, on to obserwuje. Ej, nie jestem gorszy, tylko on mnie zepchnął, słuchajcie. On mnie zepchnął. Aha. Ej, ej, czy to działa? Ej, to działa! LOL! Ej, mogę to zcheatować w takim razie. Patrzcie.
Jakbym to, słuchajcie, jakoś zrobił w ten sposób, kurczę bele, słuchajcie, może z... Wow! Nie, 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 słuchajcie, byśmy to zcheatowali, patrzcie, byśmy zrobili tak. No nie, no co ty robisz? Ej, on mnie bije, słuchajcie, on mnie bije. Patrzcie, byśmy zrobili tak. O, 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 o. <laughs> Hahaha, patrzcie, mogę teraz budować. Mogę się budować teraz! LOL, LOL, oszukałem go! Oszukałem go, ale dobrze, słuchajcie, dobrze, dobrze, dobrze. Ej, on to, on to widzi, słuchajcie. Mordo, no co ty robisz? Mordo, no zrobiłeś głupi... Nie! Co? On mnie tutaj tepnął, dobra. Okej, to ja mu pokażę w takim razie, słuchajcie. To ja mu pokażę, że go przejdę, słuchajcie. Pyk, ale to jest ostatnia próba, słuchajcie. Jak on mnie uderza łapką, to ja nie będę taki, słuchajcie. Dobra, teraz tak. Teraz, żeby nie uderzyć w sufit. Uhuhu, okej, teraz spokojnie. Teraz pykson, pykson, cykson, okej. Jesteśmy na ostatnim... Eee, luwa, udało mi się! <laughs> Słuchajcie, za trzecim razem chyba, albo za czwartym. <laughs> Ale udało się, bardzo dobrze, bardzo. Skaczesz, czy się boisz? Teraz to ja się ciebie nie boję. Zrobiłeś taki beznadziejny parkour, słuchajcie. Przede wszystkim ten parkour jest y, straszny, serio, słuchajcie, na nagraniu. Wow, to jest lawa! Lawa, okej. Zagrajmy w labirynt. Nie, słuchajcie, nie wierzę. Także <laughs> labirynt, naprawdę, no dobrze, słuchajcie. Wolę już... Wow! O, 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 nie, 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 nie. Ej, nie mogę, nie mogę postawić bloku, słuchajcie. Dobra, to ja uciekam w takim razie, ja uciekam, ja uciekam. Okej, tu jest ślepy zaułek. Labi labirynt już wolę od parkura, bo serio, widzicie, słuchajcie. Wow! Wow, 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 dobra, słuchajcie, ewidentnie nie w tę stronę, gdzie my zaczynaliśmy tutaj, dobra. To może chodźmy teraz w prawo, bo on pewnie tak pomyślał, że pójdę w lewo, środek i w prawo. I dopiero na, na, na końcu tutaj będzie, na bank, słuchajcie, tak będzie. No może nie tutaj. Także ten parkour, słuchajcie, jest najgorszy. O, o, mam coś, ej. Mam coś, halo. No nie, to jednak nie, słuchajcie, po prostu nie, nie, nie uzupełnił bloku, no ale dobra. Dobra, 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 czy ja tu... Coś się, się zagubiłem, słuchajcie, czy ja byłem gdzieś tutaj? Wow, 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 ja tutaj już byłem, czy nie? Byłem, okej, a tutaj byłem? Nie, bo tutaj nic nie ma, dlatego cię, Maciek, tutaj nie było, brawo. Brawo, ga Gamoniu. Dobra, yy, teraz tak, przechodzimy sobie tędy. W porządalku i teraz jak? Tutaj, gościu, wchodzimy? No nie, no tu nic nie ma, słuchajcie. Ej, na bank, no słuchajcie, coś musiałem ominąć. My tutaj zaczynaliśmy, dobra. Czyli co? Sprawdziłem lewo. Yy, możemy sprawdzić jeszcze raz, słuchajcie, na szybkości. Tutaj Pykson, Cykson i Elikson. Nie, no tutaj nie ma, gościu. Tu, tutaj lawa. Tutaj na pewno nie. Teraz tak, środeczek sprawdzamy jeszcze raz. Okej, słuchajcie, ej, tutaj nic nie ma. Ej, czy ja tutaj byłem? Chyba nie. Chyba tutaj mnie nie było. <gasps> To jest tabliczka, znaczy ta. Labi- yy, nie labirynt, nie tabliczka, tylko drabinka oczywiście. Dobra, słuchajcie, wchodzimy sobie. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Weź to wywal, gościu, okej, dobra. Wow, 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 coś mi, słuchajcie, spowolniło. Dobra, zmniejszę, żeby się yy, na nowo w czat wszedł. Herobrine! Nie, jak to dwa Herobrine'y? Jak to dwa Herobrine'y? Tam są mordy? Czy są dwa Herobrine, czy mi się wydaje? LOL! A nie, to jest... Jak ja się przestraszyłem! Słuchajcie, to jest... To jest po prostu na stojaku. Ja, ale słuchajcie, co to jest za pomieszczenie w ogóle? Czy coś tutaj, słuchajcie, jest schowanego?
LOL! Baby Pigman z głową agenta? Ej, nie! Nie, mordo! Słuchajcie, czy ja mogę go zaatakować? Słuchajcie, za- spróbujmy go zaatakować. Czy on mnie będzie atakował teraz? Nie! On mnie nie atakuje. Atakuje mnie! Łe! Słuchajcie, zabijemy małego agenta. LOL! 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 Tu jest Abra jeszcze, patrzcie, z głową Abry i z głową Bobo? Co to są? Co to jest za chore pomieszczenie? Przede wszystkim patrzcie, czy ja mogę wziąć tę głowę? Patrzcie, czy ja mogę wziąć tę głowę? Mam Herobrine Skate! Ej, a cię mordo, weź pal gumę. Mogę cię zabić? Słuchajcie, tu jest skrzynka, dobra, zabiłem małego agenta, przepraszam, ale mordy, patrzcie, co my mamy. Jak, jaka to jest zbrojka? Muszę, słuchajcie, zobaczyć, muszę szybko to obczaić. Pixon? E, jaka to jest, jakie to enchanty? Curse of Vanishing. LOL! Mały Bobo! Też muszę go zaatakować i małego Abrę, przepraszam, ale przez to, że zaatakowałem jednego, muszę wszystkich. LOL! I jeszcze mały Elvis? Co to jest za armia chora? LOL! Ziomki, no zostawcie mnie, przecież my się kumplujemy. LOL, co to ma być? Ej, mega dziwna akcja, słuchajcie, to jest jego chora armia, totalnie porąbana armia, ale przede wszystkim patrzcie, ja się mega jaram, bo będziemy mieli dwie głowy Herobrine'a, przecież to jest najrzadszy item w grze totalnie. Najrzadszy item w grze, słuchajcie, z, yy, co to są? Ma tylko Curse of Vanishing, ale słuchajcie, i tak bym to wziął, wiecie? Jak za darmo dają, to biorę, słuchajcie. Lol. Nie! Mały Macioch! Mały Macioch! Nie no, małego Maciocha to nie zabiję, no co wy? No nie zabiję małego Maciocha. No patrzcie, jaki słodki. Gdzie jesteś, mały Maciochu? Mały Maciochu! Ej, mały Macioch zniknął. Ej, mały Macioch zniknął! Słuchajcie, nie wiem, gdzie się podział, ale dobra, dobra, dobra. E, póki go nie ma, to sobie zabierzemy, słuchajcie, te rzeczy. Okej, spoczko. Da LOL! Mały Macioch wrócił, patrzcie! Jaki ziomuś! Ej, super jest ekstra. <laughs> Ej, akurat on mi się podoba. Ale przykro mi, przyjacielu, muszę cię niestety zabić, ponieważ nie dasz mi spokoju, także mały Maciochu, wi- e, żegnaj. E, pamiętaj, że to jest tylko cisza przed burzą. LOL, okej, wiadomość od Herobrine'a, że to jest cisza przed burzą. Ej, głowa Maciocha! Netherrack to słuchajcie, wiecie, już walić, to mnie nie interesuje, ale to jest głowa Maciocha, rozumiecie to? Patrzcie. Patrzcie, patrzcie, mam głowę Maciocha, mogę sobie założyć. LOL! To słuchajcie, jest dopiero dobry item. Oprócz tego, że mam dwie głowy Herobrine'a, patrzcie, słuchajcie. A, dwóch nie mogę założyć jakby, dobra. LOL, patrzcie, jakie teraz można robić trolle na chłopakach. Można udawać, że ja jestem Herobrine'em, czy coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi. Ale przede wszystkim miałem głowę Maciocha, pozyskałem ją na jednym z odcinków i Herobrine mi ją potem zabrał, a teraz mi ją daje. Niejako, słuchajcie, za przejście tego tunelu. Nie był, słuchajcie, jakoś specjalnie trudny. Zawahałem się tylko na tym, na tym parkurze, ale to tylko dlatego, że po prostu miałem presję odcinka. E, dobra, mordeczki, e, co tutaj jest jeszcze cennego? Kowadło. Kowadło sobie możemy zabrać, słuchajcie, jak już...
Nie mogę rozwalić, nie mogę niestety, słuchajcie, nawet tego nie mogę, tej brodawki rozwalić. Dobra, musimy sprawdzić, czy, czy, czy coś tutaj jest cennego, na przykład pod tą lawą, słuchajcie. Czy coś jest? Spróbujmy, wiecie co? To może głupio jakby brzmieć, no nie? W- wyglądać, ale słuchajcie, jesteśmy w jakiejś bazie e, Herobrine'a, także może, słuchajcie, naprawdę tutaj coś jest schowanego. Pykson, cykson, dobra, słuchajcie, chyba raczej nic tu nie będzie. Te armor standy to zostawię, to wszystko zostawię, słuchajcie, to mi nie jest potrzebne. Za załatwiłem przede wszystkim małego Maciocha i tak, czy tutaj jest ciąg dalszy? Ej, ja mam głowę Maciocha, patrzcie, jakie to jest epickie, jaka duża głowa nagle jest. Musimy ją schować. Totalnie musimy schować te głowy. Mordy, to są najrzadsze itemy w całej grze. Mm, tak, myślę, że... Gdzie ja jestem w ogóle? Czy to jest zoo? Ej, czy to jest zoo moje? LOL, jesteśmy w zoo. Okej, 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 to jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre, słuchajcie, to oczywiście zakryjemy, to oczywiście też zrobimy w ten sposób. Dobrze, wyszliśmy w zoo. Cały czas Herobrine, słuchajcie, jest na serwerze. On może mnie tak naprawdę cały czas obserwować. Ale ja mam niesamowicie ważną misję w tym momencie. Mianowicie muszę schować te głowy. One są niezwykle rzadkie, to są... Wow, tepnął mnie tu! Tepnął mnie tu! Nie, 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 słuchajcie, uciekamy, uciekamy. Yy, te, te głowy są tak rzadkie, że w żaden inny sposób nie da się ich pozyskać niż przez... Yy, nawet nie Creative'a, tylko komendę. Słuchajcie, to nie, to nie jest dostępne na Creative'ie, tak? To jest tylko dostępne na... Na po prostu przez komendę. Jak wpiszesz komendę, nawet nie wiem jaką, to dostaniesz te głowy. Także musimy to bardzo, bardzo dobrze schować. Eee, kurczę bele, słuchajcie, mamy, mamy tę zbrojkę, to akurat nie jest ważne. Tak, głowa Maciocha, dwie głowy Herobrine'a. Musimy je dać do mojej skrytki. Do mojej skrytki, albo nawet nie, słuchajcie, nie, bo o mojej skrytce wie agent. Ej, on mnie tepa. On mnie tepa tutaj, co ja mam tam wskoczyć jeszcze raz? No bez przesady, nie, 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 słuchajcie, musimy to zrobić bardzo szybko, sprawnie, żeby on nie zobaczył mojej skrytki przed nim, ponieważ skrytkę tę, która jest tutaj ukryta, zna Elvis i agent, a ja to schowam, słuchajcie, do bunkra przed y, właśnie, który stworzyłem, przed Herobrine'em, także słuchajcie, idziemy sobie tutaj, pyk, są na szybkości totalnej, dobra, pyk, o, o, o. I teraz on chyba mnie, słuchajcie, nie widzi, schowamy sobie te głowy w tym miejscu, ponieważ w każdym innym miejscu mogłyby zostać znalezione, a tutaj powinno być w miarę bezpiecznie. O tym miejscu nie wie nikt, o tym schronie, także patrzcie, mamy sobie tutaj itemki, przede wszystkim tu są spoko itemy, tutaj jest jeden dirt, to jest nieważne. No i tak, mamy dwie głowy Herobrine'a, czy ja mam tutaj armor standy? E, no niestety nie mam, ale to jest niesamowite, słuchajcie. Wezmę jedną, żeby wam pokazać, słuchajcie, jak ja wyglądam. Zdejmę sobie zbrojkę. Mam głowę Herobrine'a. LOL! To jest niesamowite, słuchajcie. Nigdy nie miałem takiego itemu, bo głowę Maciocha miałem przez chwilę, słuchajcie. No niby to niewiele daje, ale pomyślcie sobie, że mam taki item, ja sobie mogę go normalnie, gościu. Ja sobie mogę normalnie go na tutaj powiesić, to jest epickie, także słuchajcie, zgarniam go oczywiście. Pykson, chodź do Maciocha. Bardzo ładnie. I tak, wkładamy to tutaj. Oczywiście to musi tutaj pozostać, więc mordeczki, wy też nie możecie się nikomu wygadać. Wiecie co, ja może tę zbrojkę też włożę tutaj, bo to są jednak itemy e, Herobrine'a, niebezpiecznie byłoby chyba z nich korzystać, także to już są moje itemy, to mogę sobie na, na chillku założyć, zwłaszcza że będziemy tam szli na górę, gdzie jest Herobrine.
Ło, dobra, słuchajcie, on cały czas jest na serwerze, kurczę bele, słuchajcie. Mam nadzieję, że teraz jak będę wychodził, to mnie nie zobaczy, ale się cieszę, bo udało mi się odzyskać głowę Maciocha i jeszcze pozyskać dwie głowy Herobrine'a, to jest... To są niesamowicie rzadkie itemy, których nigdy bym nie pozyskał w taki naturalny sposób. Dobra, słuchajcie, na szybkości wychodzimy, Pixon, okej, mnie tu nie było, panie kolego, mnie tu nie było, dobra, Pixon, Pixon, pójdziemy sobie jeszcze na górę i musimy zatkać tę dziurę. Co? Nie! On zrespił dużego zombiaka tutaj. O, to gościu. I go zniknął? Nie, on mu dał lewitację chyba. Dobra, słuchajcie, nie ma, nie ma co. E, musimy tak to rozwalić totalnie szybko. Dobrze, że tę tabliczkę mogę rozwalać. I czy ja mam jakiś klocek? Słuchajcie, nie no, ten klocek będzie się wyróżniał, jakiegoś kobla. Mordo, dawaj jakiegoś kobla na szybkości. Albo, o, jest kobel, jest kobel, kobel będzie dobry. Muszę tutaj to... Bedrock! Jak to bedrock? Nie, słuchajcie, to nie może się wyróżniać. Chociaż dobra, bedrocka akurat nikt nie rozwali. Nie, nie, nie. Okej, okej. Dobra, słuchajcie, on tutaj jest, on tutaj jest. Dobra, yy, zatkaliśmy tę dziurę, teraz nikt nie będzie wiedział o tym, że mamy te głowy, że w ogóle jest takie przejście, także mordeczki, to jest wielka tajemnica, on tu jest! Jeszcze zrespił zombiaka, słuchajcie, uciekamy, uciekamy stąd totalnie. Bo zaraz... LOL, ten zombiak lata, patrzcie jak epicko, jak to epicko wygląda. <laughs> Nice, ej, naprawdę fa- fajnie to wygląda, jak ten zombiak sobie lata, jakby był balonem, ale dobra, nie chcę, żeby mnie spotkało tak samo, to samo, także słuchajcie, pozwólcie, że ucieknę i... I jeszcze raz wam powiem, żebyście nikomu nie mówili o tych głowach. To jest totalnie ekskluzywny towar, którego prawdopodobnie nikt inny nie ma. Takiej głowy Maciocha e, czy głowy Herobrine'a, a te głowy Herobrine'a można wykorzystać do naprawdę epickiego trolla albo jakiegoś pranka, no nie? W sumie troll i prank to jest to samo. Także mordeczki, jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, to piąteczka dla was. Mam nadzieję, że wam się to podobało. No i trafiłem do więzienia przez Herobrine'a! O nie, słuchajcie, na szczęście mam itemy, ale dobrze wiemy, że Herobrine wie, jak się zabiera itemy, więc zanim to zrobię, słuchajcie, wolałbym wyjść z serwera, także ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Pożegnam się z wami z więzienia, ale oczywiście zaraz z niego wyjdę, tylko, tylko no sami wiecie, wolę nie podskakiwać Herobrine'owi, niech myśli, że ma nad nami władzę. Piątka dla każdego, pamiętajcie o subskrypcji, bo, bo macie codziennie live i odcinki, do następnego, yo!